Bardzo dziękuję Pani Marcie. Pracuję w gimnazjum, w najtrudniejszym chyba etapie edukacyjnym z młodzieżą, która jest z definicji zbuntowana, z definicji niechętna działaniom różnym, a przede wszystkim działaniom szkolnym. Ja troszeczkę chciałabym się odnieść do tego, co jest fantastyczne. Powiedziała pani Marta, sformułowała takie jedno zdanie, że jeżeli ktoś chce coś zobaczyć, to odsyła do linkiem do jakiegoś dokumentu, do strony, do bloga. Przeniesiemy się w świat szkoły podstawowej. Poprosiłam panią Kasię Krywult, żeby pokazała i opowiedziała o swoich doświadczeniach.
Witam serdecznie. Proszę nie myśleć, że jestem leniem. Prezentacja została zrobiona przez moich uczniów. Wyszłam z założenia, że jeżeli mam pokazywać potencjał medialny, to go pokażę. Napis, który tu Państwo widzą, został stworzony na konsultacjach. Literki powstawały przez czterdzieści minut, stworzyła je Karolcia, która cierpi na dysleksję głęboką. W związku z tym trwało to troszkę. Pomagał jej Brześ, który się strasznie nudził. Dla nich taka sytuacja już jest wykazaniem tego potencjału, który ewidentnie posiadają. Bardzo dużo wiedzą o mediach, o mass mediach, o środkach masowego przekazu, są w stanie narysować wszystko to, co się im z mediami kojarzy. Oczywiście Facebook, Nasza Klasa, jakieś portale społecznościowe. Natomiast ja się skupię na tym, co jest dla mnie jako dla polonisty ważne. Dzieciaki mają potencjał, zdają sobie sprawę z tego, że mają wiedzę o świecie, używają różnej technologii, korzystają z tego, co wiedzą ze szkoły, z domu, ale potrzebują pewnego wsparcia, dlatego tam koło globusa jestem ja. Dzieci są w stanie wykazać wiedzę w związku ze, ze środkami masowego przekazu. My tworzymy na polskim artykuły, słuchowiska, jakieś filmy, ale dla nich najważniejszy jest oczywiście internet, bo dzięki temu ich prace są ogólnodostępne. Każdy je może zobaczyć, każdy może w jakiś sposób je skomentować, ocenić, a uczniowie bardzo tego potrzebują. W związku z tym parę lat temu stworzyłam bloga Bele do przerwy. To miała być taka alternatywa dla naszej strony szkolnej, która jest tablicą informacyjną. Tam pani bibliotekarka umieszcza informacje o tym, co się będzie działo w szkole, ale nie ma możliwości komentowania tego. Tutaj na blogu oczywiście taka możliwość jest. Ja tak spróbuję króciutko pokazać, że w oparciu o szkołę i dom jesteśmy w stanie stworzyć bardzo dużo. Filmy, które Państwo zobaczą za chwilkę, są tworzone przez uczniów, przez nich montowane i ja naprawdę służę im tam ewentualnie jakąś radą, pomocą, natomiast w stanie są, są w stanie zrobić samodzielnie bardzo dużo.
Ja i oni potrzebujemy inspiracji. Ta inspiracja czasami pojawia się znikąd. Kiedyś na lekcji języka polskiego pokazywałam dzieciakom filmy czarno-białe, nieme te pierwsze, a na lekcji wychowawczej mówiliśmy o obowiązkach i prawach ucznia i w związku z tym powstał film. Tutaj Państwo fragmencik zobaczą. I będąc skromną, nieśmiałą, nie chwaląc się, udało nam się wygrać konkurs UNICEF-u właśnie tym filmem. Dostał stypendium. Dzięki temu, że dzieciaki wygrały ten konkurs, mogły jechać na warsztaty filmowe do Legnicy i tam zobaczyły animację poklatkową. Jakiś czas później... O, nie działa? Ja chciałam przełączyć. O, dobra. Jakiś czas później braliśmy udział w programie Kultura. Mogliśmy zorganizować warsztaty filmowe. Zdecydowałam, że będzie to animacja poklatkowa, a przy okazji jako kreatywny polonista wciągnęłam w to jeszcze legendę, gwarę i dzięki temu powstały dwa filmy. Tu pokażę Państwu fragmencik. Osobiście jestem strasznie dumna z tego filmu. Dzieciaki pracowały przez trzy dni. Ja ich wieczorem musiałam ze szkoły wyrzucać, bo nie chcieli z tej szkoły wyjść. Tutaj akurat ciekawy fragment. Wszystkie odgłosy są nagrywane przez dzieci.
Dziewczę zgodziło się na tą niecodzienną propozycję. W nocy wymknęła się z domu, podeszła pod mury zamku, na trząsących się nogach wdrapała się na schody, wycięła za klamkę i otwarła drzwi do posągu.
Pani dyrektor przybiegła sprawdzić, co się złego dzieje. Natomiast film naprawdę niesamowity, z tym, że zrobienie tego filmu to naprawdę było bardzo dużo ciężkiej pracy, pracy dzieciaków przede wszystkim. Inna inspiracja to, co dla mnie jako polonisty jest istotne, czyli jakieś formy pisemne, ewentualnie form, formy multimedialne, typu relacja z jakiegoś wydarzenia. Ja tu pokażę Państwu króciutki filmik zrobiony w programie Animoto. To jest program darmowy, o ile robimy krótkie filmy, krótkie fotokasty, trzydziestosekundowe, natomiast są bardzo efektywne i efektowne i dzieciakom się to bardzo podoba. To będzie akurat film, który zrobiliśmy na koniec warsztatów filmowych, a zaraz później pokażę Państwu relację z wydarzenia nieprawdziwego. Mam nadzieję, że się Państwo zorientują, do jakiej lektury nawiązuje ta relacja.
Ale dokładnie, co się działo? Dziesięciu strażników pod dowództwem Willa Chudego przybyło do miasta ściągać podatki i grzywny. Ich łupem padały także bydło, zboże i pieniądze. Przetrząsali spiżarnie bogatszych wieśniaków, zabierając ludzi i ich dobra materialne. Dwóch ludzi wzięto na egzekucję! Ej, nie bijać się!
Lecimy dalej. Bardzo ważne także dla mnie jest to, co robimy od, na dobrą sprawę, czterech, pięciu miesięcy. To jest taki projekt, który powstał w momencie, kiedy dzieciaki zobaczyły na YouTubie Polimaty. Może Państwo orientują się, to jest taki bardzo fajny program, w którym autor pokazuje wiedzę w ciekawy, przystępny sposób. Dzieciaki stworzyły w związku z tym pierwszy film, potem powstał drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Wszystkie są podsumowaniem jakiejś wiedzy z języka polskiego, więc dla mnie, jako dla polonisty, to jest niezwykła sprawa, że oni sami chcą coś takiego robić, a przy okazji powtórka, jak się patrzy.
To zestawienie cech ludzi, roślin, zwierząt, zjawisk, przedmiotów za pomocą słów jak, jakby, niby, na kształt. Na przykład wysoki jak brzoza, głupi jak koza, pracowita jak pszczoła. Ej.
Scenariusze piszą sami.
Metafora, zwana przenośnią, sprawia nam chyba największe problemy. To zestawienie słów, które będąc w związku, nabierają nowego znaczenia, niedosłownego. Znamy wiele metafor utartych w języku, takich, którymi się często posługujemy. Są to tak zwane frazeologizmy. Należą do nich sformułowania typu rzuć okiem na tablicę czy poprosić kogoś o rękę. Gdybyśmy brali te zwroty dosłownie, na lekcjach po sali latałyby uczniowi gałki oczne. Fuj!
Zupełnie przy okazji pojawiła się taka wizja tworzenia reklam. Rozmawialiśmy z dzieciakami o perswazji, o tym, czym jest perswazja, jak ją można znaleźć w danej reklamie. Dzieciaki pewnego razu umówiły się na imprezę w ramach urodzin koleżanki, stwierdzili, że chcą stworzyć horror. Tego horroru tutaj akurat nie ma, straszny. Natomiast przed horrorem pojawiło się jak w prawdziwym filmie kilkanaście reklam. Ja Państwu pokażę parę.
Ona w tym momencie mówi do koleżanki, że poznała chłopaka, a ta druga mówi, opowiedz mi. No to, o, to może przy kawie i przy monte.
Zgodni zawsze z naszymi narzędziami. Z naszymi narzędziami twoje fałdki znikną. Tak, jasne. Pewnie znowu jakieś dziadostwo. To działa! Mam pusty nos! Są świetne!
Oczywiście samodzielnie montowane. Przekażę im te oklaski. Bardzo często pewne inspiracje pojawiają się zupełnie nagle. Są one taką sytuacją bardzo typową. Nie wiem, kończy się kółko, godzina piętnasta piętnaście, dzieciaki już bardzo zmęczone. Kuba odezwał się, że coś by chciał zjeść. Ja się go pytam w takim razie, co potrafisz gotować, a on stwierdził, że pokaże mi dokładnie, nie, nie weźmie mnie do kuchni, bo mama mu zabroni, ale pokaże mi, jak gotuje. No tutaj też taka sytuacja, bardzo chciał nakręcić film, no niestety nie, nie mógł.
Pokrój wcześniej ugotowanego kurczaka na dosyć spore kawałki. Podsmaż kurczaka na oleju. W międzyczasie ugotuj makaron. Dodaj oliwki do podsmażającego się kurczaka. Pokrój suszonych pomidorów.
No tak, ja liczyłam na to, że pokaże mi, jak się robi sos pesto, ale kawałek dalej jest słoik z sosem, więc... Poza tym wszystkim, oczywiście różnego rodzaju teksty literackie, które edytujemy zazwyczaj w szkole, natomiast bardzo często zdarza się, że edytują je w domach. Różnego rodzaju konkursy, flipping booki z tekstami pisanymi przez uczniów, proza, poezja, szukanie taniej sensacji czy typu flaga powieszona na odwrót, czy prawdziwa sensacja, wywiad z uczestnikiem Voice of Poland, instrukcja obsługi, która się doczekała własnej strony, gdzie pokazują, jak mają ogromny potencjał, wielką wiedzę, chęci do działania. Blog póki co cały czas działa, a ja jestem przeszczęśliwa w związku z tym. Dziękuję.